Yo, Inneko na mikrofonie, Filharmonia, dzięki za nominację. Oto nasza gorąca szesnastka. Jadziem! To Inneko jest nawiwka, co ma pomóc wam medycy. Kasa niech na konta płynie, szacun wam i waszej pracy.
My z covidem też walczymy. My z covidem też walczymy, jak najlepiej potrafimy. Śmieci z domów zabieramy, taką ważną misję mamy.
Byście nigdy nie złapali żadnej ohydnej choroby. Zespół nasz codziennie działa dla waszej dobrej ochrony.
Dzielni chłopcy od Inneko wielkie fury wciąż ładują. Do chruścika je wywożą, do sortowni przekazują. Pomoc wasza, moi mili, pozwala dopełnić dzieła. Pamiętajcie, segregacja jest okej, to nie jest ściema.
Mega ważne jest, by śmieci grę w kolory uprawiały. Zieleń, szkiełko, błękit, papier, rzuć plastiki przyswajały.
Co zostaje po zabawie? Czarny wór zaliczyć musi. Brąz obierki niech przetrawia, przecież wiecie, tak być musi.
Każdy śmieć na wagę złota, nasza taka to idea. Sortujemy, przerabiamy, na planetę uważamy.
Nominujemy Urząd Miasta w Gorzowie i wszystkie spółki miejskie. Urząd Miasta, jak nie dacie rady, to się zgłoście do nas po porady. Yo!